Z myślą o Bożym Narodzeniu przy Wieluńskim Starostwie zorganizowano świąteczny kiermasz. Przez 2 dni na stoiskach rozmaitości można było zakupić piękne ręcznie robione stroiki, misternie wykonane ozdoby świąteczne oraz pyszne pierniczki i inne słodkości.
Chcieliśmy wesprzeć małego Jasia, który walczy z chorobą SMA. To jest choroba, na którą potrzeba leku, który kosztuje aż 10 milionów złotych.
I zbieracie pieniądze.
Tak, zbieramy do puszki pieniądze.
W tym celu organizujecie jeszcze jakieś inne przedsięwzięcia?
W dniu dzisiejszym nie planujemy nic takiego, aczkolwiek z czasem planujemy, mamy w planach już różne jeszcze rzeczy, żeby wesprzeć małego Jasia.
Pierniki w wersji mniej, w paczkach mniejszych i większych. Te większe są z polewą czekoladową i z lukrem, a mniejsze same z lukrem. Tu jeszcze mamy od koleżanek z architektury krajobrazu stroiki na stół wigilijny. Cały dochód z pierników i stroików będzie przekazany na leczenie Jasia.
Dobrze, czyli słodkości przygotowali uczniowie szkół gastronomicznych, tak?
Tak.
A te piękne, ozdobne stroiki?
Przygotowały uczniowie z tej architektury krajobrazu na swoich praktykach. Więc no, tak samo się postarali i widać, że efekty są tego.
Obficie zaopatrzone stoiska przygotowali nauczyciele i uczniowie z Zespołu Szkół Specjalnych, Zespołu Szkół nr 1, Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Gromadzicach oraz podopieczni Domu Pomocy Społecznej w Skrzynnie.
Przygotowaliśmy dla Państwa pyszne ciasto, razem oczywiście z naszymi wspaniałymi mamami. Przygotowaliśmy też zestawy pierniczków, przygotowaliśmy stroiki na drzwi, stroiki na stoły, przygotowaliśmy ozdoby na choinkę. Także możecie tutaj spojrzeć za nami, wszystko jest dla Was dostępne. Dzieci usilnie pracowały bardzo długo nad tym.
Mieszkańcy samorządu w ramach darowizny między innymi pozyskali materiały drewniane, tkaninę, szkło. Wykonano w ramach terapii zajęciowej wykonano ozdoby z uzyskanych środków. Najaktywniejsi mieszkańcy otrzymują nagrody, a jeżeli wystarczy środków, to planujemy wycieczkę jednodniową.
My, podobnie jak w tamtym roku, głównie skupiliśmy się na tym, aby te dekoracje świąteczne były w takim pewnym stylu. My dużo pracujemy z dziećmi w drewnie. Nauczyciele w ramach zajęć przysposobienia do pracy wykorzystują, jak tutaj widać, różnego rodzaju elementy drewniane. Są to czasami odpady, są to jakieś strajki, czyli jakby staramy się, żeby tych kosztów dużych nie generować. I dzięki pomysłowi nauczycielom i pracy dzieci, ponieważ dzieci tutaj wkładają w te dekoracje dużo również swojej pracy, no powstają takie właśnie ładne rzeczy, które tutaj widzimy i myślę, one mogą być takim fajnym upominkiem z okazji Świąt Bożego Narodzenia dla znajomych czy bliskich.
Jak się okazało, organizatorzy tego przedsięwzięcia kierowali się szczytnym celem. Pieniądze ze sprzedaży świątecznych dekoracji zostaną przeznaczone na rzecz podopiecznych poszczególnych placówek. Świąteczne stoiska zachęcały mieszkańców Wielunia do kupowania bożonarodzeniowych ozdób.